Następna gra to Randka w ciemno. Wow! Dzisiaj mamy walentynkowy vibe, więc nie mogło zabrać, zabraknąć tej gry. Wan, wa, Randka w ciemno jest na kanwie tego programu, który znacie z telewizji. Jedna osoba wybierająca, troje kandydatów albo kandydatek. No i ta osoba musiała wybrać kogoś zza parawaniku, nie widząc, kim jest ta osoba. Janek będzie tą osobą, tak? Zgadza się, Janku. Proszę cię, żebyś e, udał się na backstage, zatkał uszy, żeby nie słyszeć, co tutaj e, sobie zaraz ustalimy, bo waszym zadaniem będzie wymyślić trzy postaci dla tych osób, które są tutaj na scenie. Janka zadaniem będzie odgadnąć. Zacznijmy może od tej strony. Michał. Michał niech będzie jakimś przedmiotem. Jakim przedmiotem mógł? Czajnik, dobra. Zapowietrzony kaloryfer też mi się bardzo podoba. Zapowietrzony kaloryfer, który...
No ale coś nie, coś nie o Michale. No nie.
Zapowietrzony kaloryfer, który ma jakieś może marzenie albo coś się z nim dzieje.
Zapnąłeś.
Ma... Co ma chce iść na studia? <laughs> Co, Miśku? Zapowietrzony kaloryfer z problemami z alkoholem?
No, ale... Jak to walentynki, no wiadomo.
Jak to walentynki? Zostawiamy, dziękuję. Wiemy już, czego Warszawa oczekuje od tego występu.
Dobrze.
Karolina. Karolina, chciałbym, żeby była czymś, czego nie widać ludzkim gołym okiem. Co to jest? Jest Wi-Fi. Podoba mi się Wi-Fi. Jesteś, Karolina jest Wi-Fi. Jakie to jest Wi-Fi albo czego to jest Wi-Fi?
Ile gigaherców?
Słabe Wi-Fi, zdołowane Wi-Fi?
Wi-Fi rozłączone.
Co? Połączone bez internetu?
Wi-Fi bez internetu?
Publiczne.
Wi-Fi Patriota.
Publiczne, publiczne. Wi-Fi Patriota.
Wi-Fi Patriota mi się najbardziej podoba. Dziękuję pięknie za wszystkie sugestie. <laughs> Wi-Fi.
Mój kaloryfer super teraz. Naprawdę.
A ta
Dobra, Wi-Fi.
Do, doceniam.
niepewność, którą odczuwam, jest okrutna.
Dobra, dla Jeffreyka prosiłbym może o jakąś grupę czegoś.
Rozkręcają się.
Grupę ludzi, grupę rzeczy, grupę czegoś. Spartanie. Grupa Spartan.
Chór dziecięcy.
Chór dziecięcy, alleluja, mamy to.
A może Spartanie, którzy są chórem? Dziecięcym.
Chór dziecięcy. Dobra, jakie, jakie ten chór może mieć marzenie albo czego się boi ten chór dziecięcy?
O, czego się boi chór dziecięcy?
A...
Nie! Nie! Marzenie!
Ko- marzenie! Z czym... Chór dziecięcy, który się przygotowuje na Eurowizję.
Ech. Kurwa, kaloryfer zajebisty.
Dobrze, moi drodzy, przypomnijmy wszystkie sugestie.
Ja jestem kaloryferem z problemem alkoholowym, także zapowietrzonym, luzik.
Zapowietrzonym.
Patriotyczne Wi-Fi.
Chór dziecięcy, który się przygotowuje na Eurowizję.
Moi mili, zadaniem Janka będzie odgadnąć, zadając pytania typowe dla randki w ciemno. Zapraszam serdecznie. Trzy, dwa, jeden!
Dzień dobry. Dzień dobry. Mam na imię Ania. Przyjecha przyjechałam z Gdyni. Z zawodu jestem nauczycielką. W wolnych chwilach lubię sobie dorabiać i scrollować Facebooka do rana. Mam nadzieję, że spotkam tutaj miłość swojego życia.
No, na pewno.
Może przejdę do pytań od razu. Kandydacie numer jeden.
O, tutaj za firanką.
Py- pytanie takie. W, w wolnych chwilach to raczej ty przejmujesz inicjatywę i czy, czy raczej lubisz, żeby przejąć inicjatywę?
No. A.
I jakbyś ty przejął inicjatywę, to co byś zaproponował, żebyśmy zrobili?
Jezu, kiedy jeszcze się działo, potrafiłem naprawdę całe pomieszczenie rozkręcić, tak? Ale teraz nie, no już problemy z krążeniem, mnie te lata już tak po prostu... No grzeję jak mogę, no nie?
Mhm.
Jak mi się jeden pomysł skończył, no to możemy razem, tak, możemy podziałać, tak?
Mhm.
No ale ściepa jest porówno. No i co? O czym to gadaliśmy? <laughs> Czekaj, muszę się napić.
Dziękuję ci za tą jakby, że wyczerpującą odpowiedź.
Nie, no dotknij żeberka, dotknij.
Hmm.
Mi, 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 mi.
Kusisz, kusisz. E, kandydacie numer dwa. E, mam pytanie do ciebie. E, jeżeli e, masz czas, to jak lubisz go spędzać?
Ja but ja lubię, jak jest
Może powtórzę. Hmm?
może bardziej jak jest jedenastego listopada.
Okej. To cała odpowiedź?
jedenastego listopada.
Rozumiem, dziękuję. Wyczerpało moją ciekawość. Super. E, kandydacie numer trzy. E, powiedz mi, e,
Mi, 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 mi. Mi, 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 mi.
jeżeli zabrałbym cię, zabrałabym cię do moich rodziców, to y, czym byś ich zaskoczył?
Mi, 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 mi. Bardzo lubimy rodziców. Więc przy, przyszlibyśmy ze swoimi, prawda? Tak. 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 <laughs> Tak. Ja.
Zapowiada się na grupową akcję.
Ja przepraszam, że tylko ja siedzę, ale no jest jedno krzesło. Spoko, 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 spoko,
To może być za dużo dla mnie.
Nie, my jeszcze nie możemy.
Wróćmy do kandydata numer jeden.
No.
W, sy- w sytuacji...
Ja nie mam problemu, ty masz problem.
Chciałam zapytać, jak radzisz sobie z agresją, ale może zapytam o coś innego. Powiedz mi, jakie jest twoje największe marzenie albo cel życiowy?
Jezu, żeby mi tak monter przyszedł jebnął w zawór. Żeby to puściło, bo nie, już ja nie wiem. Jestem teraz jestem w ogóle bezużyteczny i... No ale nie, no można, mam inne zajęcia teraz, wiesz. Jak mamy chwilę, to skoczyłbym do Żabki, na chwilkę skoczę, dobra? Zaraz będę, wrócę zaraz, obiecuję ci. Przynieść ci coś? Okej.
Mo- możesz sobie iść po prostu. Kandydacie numer dwa, tam na górze.
Czyli czysto, okej.
E, słuchaj, słuchaj mnie, że e, jeżeli chciałabyś coś zmienić w, w świecie, to co by to było?
Hasła muszą mieć polskie litery.
Mhm.
Tryb incognito dla wszystkich.
Dziękuję <laughs> za tą jakże wyczerpującą podpowiedź.
To muszą być oryginalne teksty, to nie mogą być covery.
E,
No co ty pierdolisz, muszą być covery, kurwa, coś, coś, coś znanego. Nie, kurwa, nie, co?
kandydat, kandydacie,
Cover to nie jest polskie słowo.
Keine Grenzen też nie było po polsku.
O! O! Nie!
Słucham pytań.
kandydacie numer trzy, jakbyś miał wymyślić jakby idealną randkę, na którą byś mnie zabrał, to byłoby to?
Tak? Tak? Byłaby to filharmonia albo opera, ale najlepiej w jakimś szwedzkim mieście
Mhm.
O!
z różnymi kapelami.
O!
I tak, żeby wysyłali na nas es em esy, najlepiej wszyscy!
E, rozumiem. Bardzo dziękuję.
Lordi, kurwa!
Dziękuję za te odpowiedzi. Oczywiście jest już dla mnie jasne, e, na kogo się zdecyduje, a na kogo nie, ponieważ oczywiście wiem, kim są kandydaci. E, kandydat numer jeden, na którego się nie zdecyduję, ponieważ jest starym e, alkoholikiem kaloryferem,
No nie.
Myślę, że zaliczamy, tak jest.
który jest zapowietrzonym jeszcze?
Dokładnie.
Zapowietrzonym? Do tego seksista, ale to już prywata. E, kandydat numer trzy też mnie nie interesuje, ponieważ jest dziecięcym chórem heavy metalowym na Eurowizji.
Zaliczamy.
Za to zdecyduję się na prawdziwie polskiego kandydata numer dwa, który jest
Dobra.
Jest przeglądarką, jest, in, jest, zaś, jest te, tele, no, nową telefonią.
Połączono, ale bez internetu.
A, czyli offline, co? Nie, jakby jest konek, po, łączy wszystkich, łączy pokolenia. Jest kandydat numer dwa. Jest prawdziwie polskim.
Tak.
Czy chcesz, żeby nasz związek był publiczny, czy niepubliczny?
Niepubliczny. E, jest, jest Wi-Fi, jest zasięg, jest Wi-Fi, siecią Wi-Fi.
W sieci domowej?
Polską klasyczną sieć.
Patriotycznym polskim Wi-Fi. Wielkie brawa, była randka w ciemno.